Cześć kochani, zapraszam na haul z siaty. Tym razem przychodzę z zakupami z drogerii DM. To są drogerie, które znajdziecie na terenie Niemiec, Austrii, Czech i nie wiem w sumie gdzie jeszcze, więc może wy mi napiszcie, gdzie jeszcze te drogerie są, które mają bardzo fajne firmy, dobre produkty, niektóre lepsze, inne gorsze, moim przynajmniej zdaniem. Także kilka rzeczy tutaj jest takich, które znam i po które sięgam, ilekroć jestem właśnie w tej drogerii i mogę zrobić zakupy, a kilka jest tutaj nowości, które mnie zaintrygowały i które też kupiłam do testów. Będzie bardzo fajny podkład mineralny, mam nadzieję, że fajny, no zobaczymy, to wyjdzie w praniu, ale wydałam 43 euro i 75 eurocentów, czyli niecałe 44 euro, to jest cały rachunek. I zaczynamy od olejku. To jest olejek do kąpieli, który ma w składzie argan i marulę i tych olejków było bardzo dużo do wyboru i były różne tam relaksujące i uspokajające i pobudzające, a ja wybrałam taki ze względu na zapach, taki bardzo ciepły, otulający, kojarzący się z elegancką pielęgnacją, także kilka kropelek wkraplamy, dodajemy do gorącej kąpieli. No i dzięki temu woda jest zmiękczona, pięknie pachnie i skóra jest nawilżona już na etapie właśnie mycia. I ten olejek był chyba najdroższą rzeczą z tych zakupów i on kosztował, moi mili, 4,65 euro, tutaj jest 100 ml. Także następna rzecz to są dwa opakowania chusteczek do zmywania makijażu. Bardzo lubię te chusteczki Alverde, tym razem wzięłam sobie różane z bio dziką różą, a drugie to są Balea. Balea i Alverde to są firmy, które kupicie właśnie tylko w DM-ie. Balea to jest trochę tańsza linia, Alverde troszeczkę droższa i obie mają swoje czarne konie moim zdaniem. No nie wiem, jak wy uważacie, napiszcie mi na dole, co polecacie z Alverde i co polecacie z Balea. Jeżeli chodzi na przykład o Balea, to ta firma jest bardzo znana dzięki żelom do kąpieli. Ja kiedyś się uwielbiałam, teraz już je mniej lubię. Parę razy się nacięłam na żele, które były wodniste, słabo pachniały i tak dalej. Takie żele na przykład dla dzieci do kąpieli albo męskie są dużo fajniejsze niż te takie uniwersalne moim zdaniem. Ale pojedyncze jeszcze zdarza mi się kupować i one bywają fajne, ale więcej razy się zawiodłam niż byłam mile zaskoczona. Jeżeli chodzi o chusteczki, to nie pamiętam, czy używałam tych Balea kiedykolwiek. I te <laughs> chusteczki były za około 2,25 Alverde, a Balea nie mogę znaleźć, ale coś około 1,5 euro, 1,75, coś takiego.
Także tak to wygląda. Niestety nie znam języka niemieckiego, więc ilekroć jesteśmy w DM-ie, to musimy sobie <laughs> googlować opisy produktów. Żel do kąpieli Alverde, właśnie dużo bardziej jeżeli chodzi o żele, właśnie lubię Alverde, chociaż te nuty zapachowe tym razem nie były jakieś powalające, ale był kokos. Jak jest kokos w kosmetykach, to jest dobrze, jestem kupiona. Kokos i wanilia to są zapachy, które lubię bardzo i do których wracam. I to jest taki dziki kokos, biokokos orzeźwiający, taki biały kremowy żel do kąpieli i on był za 1,75, jak dobrze tak szybko znaleźć, jest jak to ucho mi tutaj wchodzi w kadr. Następna jest herbatka firmy Clipper, Zen Balance z eukaliptusem, trawą cytrynową i żeńszeniem chyba. Bardzo lubię tę firmę, ona też jest dostępna w Polsce. Ja Clippera kupowałam herbatki chyba w ekologicznym sklepie. A tutaj ile ona kosztowała, już Wam mówię, bo nie pamiętam za bardzo. 2,95 euro, niecałe 3 euro, czyli cena w zasadzie jest porównywalna. Następna rzecz to jest taka sól kąpielowa Bala. O, te sole są bardzo fajne, taka saszetka jednorazowa. Używamy raz, zapach nam się nie nudzi, a tutaj mamy wanilia i brzoskwinia i to kosztuje mniej niż euro, 0,75 czy jakoś tak. Suchy szampon Balea, którego już użyłam będąc w Wiedniu. Bloomy Dreams, piękny zapach, taki bardzo kwiatowy, ale nie pudrowy, ale raczej orzeźwiający. No i te szampony, no moim zdaniem są bardzo dobre. On kosztował niespełna 3 euro, tam chyba 2,45 albo 2,75. I no są porównywalne do Batista. A jest to też taka miła odmiana, jeżeli chodzi o nowe zapachy. Kolejna rzecz to serum do końcówek. Słuchajcie, miałam taki ulubiony olejek Balea, który przez wiele lat kupowałam. Wracałam do niego pomiędzy innymi olejkami. Kupowałam go też kredce i wysłałam do Stanów. I naprawdę jest to produkt, który bardzo lubiłam. Był bardzo tani, wydajny, ale już go nie ma, więc kupiłam takie serum Wonderful Repair, które ma zapobiegać rozwalaniu się końcówek, takie scalać, obciążać. Może od razu go użyję. I to serum kosztowało około 3 euro, jeżeli mnie pamięć nie myli. Tak, niecałe 3 euro. Także użyjemy sobie odrobiny. Tutaj jest taka wygodna pompka. Ono jest przezroczyste, pachnie bardzo ładnie, orzeźwiająco. Już oczywiście zgubiłam. A, spływa mi! Zgubiłam zatyczkę. Ale fajna formuła. Taka oleista, aż chyba za dużo tego użyłam. Fajne.
Dodaje blasku włosom. Jest bardzo gęste i takie wydajne. Delikatny taki zapach, ale tłuste. O mamuniu. Teraz będę się kleić. Bardzo tłuste. Bardzo, bardzo tłuste, więc niewiele tego trzeba użyć. I właśnie te produkty Balea do włosów, czy ten olejek był po prostu świetny i go nie ma, albo nie wiem, nie mogłam go znaleźć. Kolejna rzecz to produkt dziecięcy Little Green Kids, szampon od razu z odżywką, z pompką, więc bardzo fajna opcja. To jest firma Alverde i on kosztował chyba 2,95, niecałe 3 euro, tutaj cenę akurat pamiętam. Jeżeli jesteśmy przy produktach dziecięcych, to tutaj żel do kąpieli z brokatem, nie wiem, czy widzicie, jak on się pięknie mieni, i z psem na etykiecie. I to kosztowało około też 2 albo 3 euro, jakoś tak. Było troszeczkę droższe niż tej standardowe żel, ale to pewnie ten brokat trochę kosztuje. <laughs> Pięknie pachnie, tak orzeźwiająco, coś pomiędzy wiśnią a jabłkiem. Bardzo fajny. Glitter is my superpower. Także zobaczymy, jak on wypadnie w użyciu. Jeżeli chodzi o męskie produkty, to żel Balea Men, on kosztował niecałe euro, 0,95, tutaj też pamiętam. I on jest do skóry wrażliwej, 3 w 1, więc fajny produkt też, żeby zabrać na przykład na siłkę. I ma bardzo taki delikatny, męski zapach. Bardzo fajne jest to, że mimo, że to jest produkt do skóry wrażliwej, to jednak ma jakiś zapach, że to nie jest taki produkt bezzapachowy, wiecie, o co mi chodzi zapewne. Maseczka męska, czarna, nawilżająca, która ma zmiękczać skórę, czarna, więc na pewno nie będzie za mało męska dla żadnego mężczyzny. Bardzo rozszerzył się ten dział kosmetyków męskich od czasu, kiedy byliśmy ostatnio w tej drogerii i ta maska była za 1,75. Następna to już jest damska maska, znowu z kokosem, który uwielbiam. Ona ma być uspokajająca do wszystkich typów skóry i to jest w płachcie. Tam ta czarna też była w płachcie, nie wiem, czy to powiedziałam. I ona była tańsza niż ta męska. Tak, męska była 1,75, 1,35 chyba, jeżeli to jest to. Okej. Krem do stóp, który ma masło shea w składzie, taki bardzo uniwersalny. On nie jest ani do popękanych pięt, ani do super suchej skóry, po prostu zwykły krem do stóp. Ostatnio chciałam sobie kupić krem do stóp w Rossmannie, ale żaden produkt mnie nie urzekł, więc zobaczymy, jak ten Balea. I on był bardzo tani, kosztował niecałe euro, tam chyba 75 eurocentów. No i krem do rąk, jeszcze z takiej wersji zimowej, It's Cold Outside alverde, Bio Wanilia o pięknym, takim ciepłym zapachu. Już go oczywiście użyłam i on się szybko wchłania. Pachnie takim budyniem waniliowym, naprawdę, ale będę miała ultra nawilżone dłonie po tym filmie. Najpierw olejek, a teraz krem, ale to dobrze. Jednak skóra jeszcze teraz się bardzo mocno przesusza. Pięknie pachnie, szybko się wchłania. Super, bardzo fajne, ładne opakowanie. I on kosztował chyba niecałe 2 euro, może mniej. I to jest jakaś tam seria limitowana. Chusteczki do suszarki. Bardzo fajna opcja, jeżeli używacie suszarki bębnowej. Wcześniej kupowaliśmy te chusteczki firmy, raz kupiliśmy DM-u w takim opakowaniu takim jakby foliowym i one tak bardzo mało intensywnie pachniały. Potem kupowaliśmy Telenora i one są fajne, wiecie do czego, żeby sobie włożyć taką chusteczkę na przykład pomiędzy ubrania w garderobie albo do szuflady ze skarpetami, z bielizną i wtedy pięknie pachną. Jeżeli chodzi natomiast o suszarkę, no to nie było jakiegoś super efektu. A te chustki, nawet jak powąchałam to opakowanie po uprzednim powąchaniu Lenora, a Lenor ma tylko jedną opcję zapachową, przynajmniej tam, gdzie my byliśmy, w tej drogerii, to ten zapach jest dużo intensywniejszy. On się nazywa Fresh Explosion i to jest firma Comfort, Comfort Intense nazywają się. 20 sztuk i one były za 2,45 euro. I teraz, kochani, sól do kąpieli dla dzieci, tej samej firmy, z której jest olejek do kąpieli. Bardzo fajne, ta firma ma produkty właśnie kąpielowe. Jak macie wannę, no to jest sztosik. I trzy pomadki ochronne. Balea Men, męska, nie wiem jeszcze, czy ona nie za bardzo się świeci na ustach czy coś, ale wiadomo, że to jest kosmetyk, którego mężczyźni używają w ukryciu zazwyczaj. <laughs> Taka pomadeczka z olejem arganowym i masłem shea i kolejna z pomarańczą i granatem. I te pomadeczki też były niedrogie, chyba 1,5 albo 2 euro. Ile one kosztowały? Ile kosztowały się? Tak, niecałe euro one kosztowały nawet. Także super, fajna cena. No i ja znam te produkty i one są bardzo dobre. I ostatnia rzecz, którą kupiłam i do testów, i dlatego, Brakowało mi pudru mineralnego i takiego, który będzie miał ładne, małe, zgrabne opakowanie, które będę mogła zabierać na wyjazdy. To jest podkład alverde mineralny w kolorze 01 Naturel. Bardzo ciemne były te produkty. Najjaśniejszy jaki był wzięłam i on wcale nie jest taki super biały, więc jeszcze do takiej wiosennej karnacji powinien być ok. I ten puder mineralny kosztował niecałe 4 euro, 3,95. I kupiłam też z tej samej serii alverde korektor i też jest to najjaśniejszy concealer, ale to jest do skóry wrażliwej, sensitive. Najjaśniejszy jaki był 01 Ivory i on był, zaraz Wam zrobię swatche, on był, kochani, za 2,75 euro, także zobaczmy. No, tak jak sobie swatchowałam w sklepie i on ma pędzelek. To wydawał mi się dość interesujący, także na pewno nagram Wam jakiś test. Jeżeli chodzi o kolorówkę, to nic więcej mnie nie urzekło. Naprawdę nastawiłam się na dużo większe zakupy. Myślałam, że kupię fajne kosmetyki, zrobimy jakiś makijaż jakby cały produktami z tejże drogerii, ale no nic nie było takiego wyjątkowego, czego nie byłoby u nas, a co bym zapragnęła mieć, poza właśnie tymi podkładami. I teraz zobaczcie, jaki ten Ivory jest ciemny, on się za chwilę utleni, ale ma bardzo fajną, lekką formułę przy całkiem niezłym kryciu, co zresztą myślę, że widać na mojej dłoni. Powiem Wam szczerze, że on na żywo jest dużo ciemniejszy niż w kamerze. I ten korektor się wydaje ciemniejszy, a w realu tak nie jest. Korektor widzę, że trochę wpada w różowy ton. Mam nadzieję, że to jest chwilowe i że nie będę miała dwóch różowych placków pod oczami. No, utlenił mi się strasznie na dłoni. Także zobaczymy. Nagram test. Strasznie się utlenił do pomarańczy. A, czyli jednak może być tak, że będzie to produkt na wakacje. Dajcie znać, czy chcecie w ogóle taki test z tymi produktami. Kochani, to wszystko, co kupiłam w DM-ie tym razem. Dzięki, że oglądaliście. Widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa!
It's gonna be a gorgeous day. We've got the perfect weather. It's gonna be a gorgeous day. But with you, girl.